Właśnie wychodzę z Komisji Konstytucyjnej, gdzie stało się, to znaczy przegłosowano większością zmiany w traktatach. Dzisiaj podjęto decyzję o rozpoczęciu procedury zabrania kompetencji krajom członkowskich w kilkudziesięciu obszarach, między innymi obronności, polityki zagranicznej, podatków, edukacji, zdrowia, energetyki, ochrony środowiska, lasów, wody. Widać radość i szczęście tej większości parlamentarnej, bo chcą jak najszybciej przeprowadzić na następnym posiedzeniu w listopadzie w Parlamencie Europejskim w Strasburgu rezolucję, która będzie potwierdzała tenże raport, a w grudniu stanie już na Radzie Ministrów, Radzie Unii Europejskiej. Większość parlamentarna robi wszystko, by obejść traktat, który mówi o tym, że zmienia się traktaty poprzez jednomyślność.